Dni Próby FASE są to testy do naszego Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Jest to tak zwane święto Football Academy, w którym biorą udział chłopcy, w większości już wyselekcjonowani przez nasz dział scoutingu. Każdy może się zgłosić na te testy, ale w większości już trafiają chłopcy, którzy gdzieś przez dłuższy lub krótszy okres czasu byli przez nas monitorowani.
Przygotowaliśmy testy, które w pierwszy dzień generalnie składały się z części technicznej. Ocenialiśmy sobie również potencjał motoryczny tych chłopaków, także gibkość, sprawność, a w drugi dzień to, co mogli zaprezentować nam w czasie gier.
It's been good to see the variety that you do with the testing in a different environment, so like testing on the grass with the football and then testing with the sprint tests and the leap test, and then the different scenarios here with the small side of games leading into the 9v9.
Dni Próby FASE dla Football Academy jest to jedna z odpowiedzi na często pojawiające się pytanie, co dalej z zawodnikami po ukończeniu 12 roku życia. Bardzo się cieszymy, że z każdym rokiem, a jest to trzecia edycja Dni Próby, zawodników z Football Academy mamy coraz więcej. Podczas dzisiejszych dni jest to prawie 1/3 wszystkich testowanych graczy.
Powiem szczerze, że w tym roku mieliśmy rekordową liczbę uczestników, 71 chłopców z całej Polski. Byli też chłopcy między innymi z województw warmińsko-mazurskiego, tak, lubuskiego, opolskiego, tak więc wielkopolskiego, tak więc jak widać są to chłopcy, którzy z wielu województw i ten materiał ludzki, który zjechał, to są chłopcy, którzy gdzieś tam się ocierają o kadrę województwa. To nie są chłopcy z przypadku.
Chciałbym rozwijać swój talent piłkarski, bo od małego dziecka gram w piłkę nożną i mam nadzieję, że się dostanę.
Bardzo fajna atmosfera, fajni piłkarze. Bardzo mi się tutaj zaklimatyzowałem się. Mam nadzieję, że zobaczymy się w wrześniu. Dla mnie teraz, jak i dla moich rodziców, FASE to jest jedna z najlepszych szkółek w Polsce i po prostu chcemy, żebym tutaj reprezentował barwy FASE.
Jeżeli się uda, będziemy bardzo szczęśliwi. Jak nie, to będziemy amatorsko grać i uczyć się dalej. Jak niedawno na warsztatach takich pani coach sportowa mówiła, taką zasadę nam podała, że E równa się mc kwadrat, czyli efekty równa się motywacja razy ciężka praca do kwadratu. No to nie brakuje nam motywacji i chęci do ciężkiej pracy, efekty przyjdą. Myślę, może z FASE nam się uda.
Jest bardzo dobrze, wszyscy się dogadujemy z nauczycielami, z trenerami. Jesteśmy jak jedna wielka rodzina i myślę, że jesteśmy bardzo zgraną drużyną.
Wszystko się zaczęło od jednego obozu we Włoszech, no i tam tak zapoznałem się z trenerami. No i potem po prostu szukałem klubu.
Patrząc z perspektywy czasu, ponieważ są to trzeci rok z rzędu, kiedy organizujemy nabory, poziom chłopców był zdecydowanie najwyższy.
Cieszy, że ten odbiór jest zdecydowanie coraz szerszy i trafia do nas coraz lepszy materiał ludzki, co było dzisiaj widać i generalnie jestem bardzo zadowolony z chłopaków, którzy do nas tutaj przybyli.
I'd say, yeah, I'd say from what I've seen, obviously, I don't know how much has been, how big the recruitment has been for this, but I think it's definitely a place where players can develop in England from Poland.